Parę tygodni temu słuchałem, jak panowie w C D Action R rozkminiali, dlaczego coraz mniej gier zmusza do wysiłku intelektualnego. Jakie było ich zdanie, polecam sprawdzić samemu. Jak sam o tym myślałem, to faktycznie często przewracam oczami, gdy gry za bardzo wątpią w nasze umiejętności poznawcze. A już w ogóle chciałbym, żeby twórcy odpuścili sobie tryby detektywistyczne, które podświetlają nam wszystko, co powinno nas interesować. Ale nie dziwię się też, że chcą, aby ich gry były przystępne dla jak największej liczby graczy, zwłaszcza gdy mówimy o wysokobudżetowych produkcjach. No i mówienie, że gry dzisiaj nie zmuszają do myślenia, jest trochę jak to narzekanie, że nie ma dzisiaj dobrej muzyki. Jest jej więcej niż kiedykolwiek, ale rynek też jest większy niż kiedykolwiek i trzeba czasami jej dłużej poszukać. Tak samo jak gier. No chyba że akurat nie trzeba, bo gra, której szukamy, staje się nagle najlepiej ocenianą produkcją tego roku, tak jak w tym przypadku. Można mieć wrażenie, że Blue Prince pojawiło się trochę znikąd. Dopiero przed premierą zaczęły się pojawiać głosy dziennikarzy, którzy mówili, że istnieje taka gra. I nie tylko to jedna z najlepszych rzeczy, w jaką grali w tym roku, ale w ogóle. Co brzmi aż niewiarygodnie w kontekście debiutanckiego projektu niezależnego studia. W tym momencie Blue Prince jest najlepiej ocenianą grą tego roku. Jest spora szansa, że to się zmieni, bo to dopiero początek roku, a zaraz do gry wejdą bananziarze i Mario Karciarze. Na ten moment tytuł ma też dużo mniej recenzji niż chociażby Split Fiction, który jest na drugim miejscu. No ale to wszystko i tak ogromne osiągnięcie. Więc pewnie zadajecie teraz pytanie, czy Blue Prince faktycznie jest takie fantastyczne? Jest, ale nie dla wszystkich i to tylko jedna z jego zalet. Na początku gry dowiadujemy się, że nasz pradziadek nie żyje i zostawił nam cały swój majątek, którego najważniejszą częścią jest wielka posiadłość w górach. Ale stary zgrywus zapisał w testamencie, że jeśli chcemy całość odziedziczyć, to najpierw musimy sprostać jego wyzwaniu, którym jest znalezienie pokoju numer czterdzieści sześć w czterdziestopięciopokojowym domu. Haczyk polega na tym, że każdego dnia układ pokoi się zmienia. Nie możemy w nim zostać na noc, nie możemy wnosić ani wynosić z niego rzeczy. Blue Prince zaczynamy w głównym holu z trzema parami drzwi, każdy w innym kierunku. Otwierając je możemy wybrać jeden z trzech losowych pokoi, który ma się za tymi drzwiami pojawić. Różne pokoje mogą mieć inny układ drzwi, inne gwarantowane nagrody albo wywołują jakiś efekt. Podstawowym ograniczeniem w tworzeniu kolejnych pokoi jest plan domu, na którym budujemy. Tworzony przez nas układ jest tutejszym odpowiednikiem systemów zbierania umiejętności i przedmiotów znanym z innych gier.
Mamy też podstawowy zasób w postaci kroków, które tracimy każdorazowo przechodząc z jednego pomieszczenia do drugiego. Jeśli wyczerpią nam się kroki albo skończą opcję przechodzenia do kolejnych pomieszczeń i nie będziemy w stanie już nic więcej zrobić, to zostaje nam tylko zakończyć dzień i spróbować kolejnego podejścia od zera. Tak, Blue Prince to roguelike. I to taki, który nie każe nam nabijać kolejnych podejść, aby zwiększać statystyki o jeden procent. Tutaj najważniejszą rzeczą, którą zdobywamy przy każdym podejściu, jest wiedza. Ta w Blue Prince przyjmuje różne formy. Mogą to być bezpośrednie porady, mogą to być strzępki informacji, które musimy połączyć z innymi i wydedukować, jak je wykorzystać. Może to być też coraz lepsze zrozumienie panujących reguł i jak wykorzystywać je na naszą korzyść. Uwielbiam takie roguelike'i, które można szybko przejść, jeśli wiemy, jak to zrobić, a nie, że musimy najpierw nabić odpowiednią liczbę godzin i podejść. I mam teraz problem, ponieważ mógłbym wam więcej powiedzieć o zagadkach i wyzwaniach, które znajdujemy, o różnych systemach i tym, jak fantastycznie współgrają ze sobą. Tylko że nie chcę. Odkrywanie nawet podstawowych zasad gry, kolejnych systemów i elementów to jedno z wyzwań, jakie stawia przed nami Blue Prince. To jest jedna z tych produkcji, o której im mniej wiecie przed zagraniem, tym lepiej dla was. Twórcy bardzo rzadko mówią nam coś wprost. Nie mamy tutaj wyraźnego sygnału, że znaleźliśmy ważną informację i do czegoś nam się przyda. Nie mamy tutaj dziennika, w którym gra zapisuje nam zdobyte informacje. Dlatego w jednym z pierwszych pokoi znalazłem wskazówkę, że warto samemu robić notatki. Zazwyczaj gdy gra każe mi coś zapamiętać, to po prostu szybko robię zdjęcie. Ale postanowiłem pójść z duchem całej zabawy i grałem cały czas z kartką i długopisem. I polecam wam robić to samo, ponieważ prowadzenie własnych notatek to naprawdę fajna część doświadczenia Blue Prince. No i też naprawdę się przydają. Ostatnio miałem tyle notatek, jak za gówniaka koledzy dawali mi kody do G T A. Dotarcie do napisów końcowych zajęło mi niecałe czternaście godzin, ale widząc, jak wiele rzeczy jeszcze nie odkryłem i wielu tajemnic nie rozwiązałem, mógłbym spędzić tutaj przynajmniej drugie tyle, jeśli nie więcej. Ale podoba mi się to, że gra nie przytłacza nas zawartością. Ona po prostu co chwilę dosłownie i w przenośni otwiera przed nami nowe drzwi. Opinie recenzentów są fantastyczne, ale gracze są o wiele mniej zgodni i przeglądając ich komentarze można zacząć rozumieć dlaczego. Mnóstwo osób odbiło się od Red Dead Redemption dwa za jego powolne tempo i spory nacisk na realizm. Z podobnego powodu sporo osób odbiło się od Kingdom Come dwa. Wielu graczy odbiło się od Disco Elysium, gdzie większość czasu spędzamy na czytaniu wewnętrznych potoków myśli bohatera. Blue Prince to gra wybitna i niszowa, wycelowana w konkretne potrzeby konkretnego odbiorcy. Jest tutaj kilka rzeczy, od których można się odbić, co widać po opiniach graczy. Sporo osób narzeka na losowość, która potrafi zrujnować ich podejścia. I jak mówiłem, przechodząc do kolejnego pokoju, losują nam się trzy opcje do wyboru. Tylko że po pierwsze to jest roguelike, więc pewna losowość jest wpisana w jego naturę i często, tak jak w tym przypadku, jest to coś pozytywnego, ponieważ w ten sposób gra zmusza nas do kombinowania na bieżąco i dostosowywania się do sytuacji. Wyobraźcie sobie, o ile nudniejszy byłby Hades, gdybyśmy za każdym razem mogli wybierać dokładnie ten sam sprawdzony build. Osoby narzekające na losowość zwyczajnie nie grały też zbyt długo w Blue Prince, bo zdradzę wam, że poskromienie tej losowości na różne sposoby to po prostu jedno z wyzwań, które stawia przed nami gra. Wyobrażam sobie, że niektórym może przeszkadzać pewne FOMO, z którym trzeba się zmierzyć. Grając w Blue Prince musimy zaakceptować, że nie każdą zagadkę damy radę rozwiązać od razu.
Czasami znajdując jakiś pokój lub przedmiot, przez kilka następnych podejść nie dowiemy się, co z nim zrobić i do czego służy. To jest nieodłączna część doświadczenia. Blue Prince daje nam mnóstwo miejsca, abyśmy mogli pobudzić nasze zainteresowanie i wierzy w naszą determinację do znalezienia rozwiązania. Podobnie nie każdemu może podpasować mocno środowiskowy sposób opowiadania historii. Strzępki informacji oraz ich kontekst znajdujemy w różnych notatkach czy fotografiach porozrzucanych po pokojach i sami musimy sobie połączyć to w całość i zinterpretować. Blue Prince nie bawi się też w efekciarstwo. Styl graficzny jest bardzo ładny i przejrzysty, ale prosty. Ścieżka dźwiękowa jest w porządku, ale to w większości takie typowe, niezapadające w pamięć tło. Nic tutaj nie próbuje zaburzyć naszej koncentracji i odciągnąć uwagę od zagadek. Tylko że te wszystkie rzeczy, od których jedni mogą się odbić, dla innych będą wielką zaletą. Dlatego zróbcie coś dla mnie i podejdźcie do gry Dogu Bomb z czystą głową. Zapomnijcie o ocenach i zachwytach, po prostu dajcie jej szansę. Możliwe, że wam po prostu nie siądzie i nie ma w tym absolutnie nic złego, a możliwe, że Blue Prince przypomni wam, dlaczego tak kochamy gry.